Dziękuję serdecznie za możliwość wystąpienia przed Państwem na tak dużym kongresie i chciałbym się wpisać tym tematem w konwencję dzisiejszego poranka. Omawiamy głównie wytyczne i słyszeliście Państwo o sile dowodów naukowych, o tym, jak tworzyć wytyczne, jak wiarygodnie odczytywać wyniki badań. I tutaj mamy to szczęście, że firma, która sponsoruje to spotkanie, również wygenerowała fundację naukową, fundację, która rządzi się własnymi prawami, ma swoją własną radę naukową i która sponsoruje ważne badania. I okazuje się, że dwa najważniejsze badania, jeśli chodzi o losowy dobór populacji polskiej i ocenę żywienia i stanu odżywienia u najmłodszych dzieci, właśnie były sponsorowane przez Fundację Nutricia. To są znane Państwu pewnie już skróty PITNAC, badanie 2016 i 2024, ostatnie badanie, którego wyniki teraz publikujemy. Więc pokażę Państwu też najnowsze wyniki, wiarygodne dowody naukowe i odniosę się w tym wykładzie do wytycznych, ale bardzo mi zależy, żebyśmy się przyjrzeli też pojedynczym pacjentom z naszego gabinetu lekarskiego i oni będą, że tak powiem, bohaterem tego wykładu. Ale zacznę od zadań lekarza POZ-u. Te zadania to oczywiście monitorowanie rozwoju dziecka, wczesna diagnostyka chorób, szczepienia, na których się bardzo koncentrujemy jako lekarze podstawowej opieki zdrowotnej, no i ocena żywienia. Ocena żywienia została wpisana jako nasz obowiązek do Książeczki Zdrowia Dziecka. Przypominam Państwu, że od 2016 roku mamy taki druk ministerialny Książeczki Zdrowia. Są różni wydawcy, którzy ją wydają, ale treść jest zawsze ta sama. I wiecie Państwo, że wizyty są podporządkowane szczepieniom. I w pierwszym roku życia te wizyty odbywają się dość często, no bo szczepienia są wykonywane często, no ale potem te wizyty są coraz rzadsze. W drugim roku życia, w czwartym, no i w szóstym roku życia. Dzisiaj Państwo słyszeliście o wprowadzonych dodatkowych badaniach w szóstym roku życia, badaniach lipidowych. Więc staramy się właśnie w oparciu o kalendarz szczepień i te wizyty bilansowe wychwycić pacjentów z różnymi problemami zdrowotnymi, tak jak z hiperlipidemią, i również chcemy zwrócić uwagę na żywienie tych dzieci w drugim na przykład i w czwartym roku życia, na niedobory żywieniowe, ryzyko niedoborów żywieniowych. No i oczywiście chcemy zwrócić uwagę na pewne odchylenia w żywieniu, które wynikają z mody, takie jak diety eliminacyjne, które nie są zlecane przez lekarza, a wynikają po prostu z mody. Na co warto zwrócić uwagę w diecie po pierwszym roku życia? Oczywiście wiecie Państwo, że teraz częściej operujemy talerzem zdrowego żywienia niż piramidą. On jest jakby tak bardziej przyjazny wzrokowo. I ja tutaj wydzieliłem jakby część tego talerza. Zwróciłem uwagę na tę grupę produktów, która najczęściej może się pojawić jako produkty niedoborowe. Spróbuję tym wskaźnikiem się dobrze posłużyć, ale nie wiem, czy dam radę. Dam radę. I tutaj będą produkty mleczne, no i będą też ryby, mięso. Te produkty powinny zwrócić naszą szczególną uwagę po pierwszym roku życia i za chwilę pokażę Państwu dlaczego.
I przyjrzyjmy się pacjentowi. Jest to dwuletni chłopiec, który zgłasza się do nas z powodu trudności w karmieniu. My akurat stworzyliśmy taki zespół zaburzeń karmienia w Centrum Zdrowia Dziecka. Rozwijamy od kilkunastu lat opiekę nad tymi pacjentami, więc to są nasi codzienni, że tak powiem, pacjenci. Otrzymuje nieregularne posiłki, na żądanie, zjada tylko wybrane pokarmy, nie zjada pełnych porcji, namawiany do jedzenia, dokarmiany po posiłkach, otrzymuje częste przekąski. No widzimy liczne błędy, prawda? Pacjent pojony wodą z miodem, herbatą z miodem, sokami owocowymi, bo tylko to po prostu chce wypijać. No i robimy analizę stanu odżywienia, to jest rutynowe postępowanie, wzrost, masa ciała. Ja tu nie pokazuję siatki centylowej, bo teraz mamy piękne kalkulatory i ten kalkulator nam pokazuje, że BMI wyliczony z tych parametrów jest poniżej trzeciego centyla. Czyli co budzi niepokój nas ten pacjent? Tak, no jest niedożywiony, ma niedobór masy ciała, więc na pewno budzi niepokój. Więc rzeczywiście takim pacjentem się zajmiemy na pewno bardziej szczegółowo. Przyjrzymy się diecie tego pacjenta dokładnie, to jest jajecznica z boczkiem lub parówka, paluszki solone, zupa ewentualnie później na ten obiad tylko owoc, dobrze, że się pojawił, zupa lub pierogi z mięsem, ale nie zawsze pierogi z mięsem. No więc widzimy, że są błędy w powiązaniu jeszcze z tym pojeniem wodą z miodem, liczne błędy żywieniowe i już my jako lekarze możemy od razu poradzić takiemu pacjentowi czy matce, że ma spożywać regularne posiłki, że pomiędzy posiłkami powinien być pojony wodą do picia lub niesłodzoną herbatą, a na pewno nie wodą z miodem, bo miód wcale nie jest taki zdrowy. Więc skoncentrujemy uwagę na tym pacjencie, na pewno nie umknie naszej uwagi. Ale teraz mamy innego pacjenta, dwulatka, znowu mama wskazuje na jakieś problemy z karmieniem, mierzymy go, ważymy, wyliczamy to BMI, mamy 46 centyl, kalkulator nam to dobrze pokazuje, mamy kalkulatory Olafa, Oli i inne kalkulatory, pewnie Państwo z nich korzystacie. Zlecamy analizę diety. I teraz chcę się przyjrzeć tej diecie jakby trochę od końca, jeśli Państwo pozwolicie, od analizy diety przeprowadzonej przez dietetyka. Dietetyk oczywiście na podstawie zapisu trzydniowego diety, to Państwo wiecie, ma specjalny program komputerowy. Ten program komputerowy przelicza wszystkie te produkty żywieniowe, które tam dietetyk wpisze, na spożycie odpowiednich składników pokarmowych, tak? Bo odnosimy niedobory do pewnych składników pokarmowych, czyli energia, białko, tłuszcze, węglowodany. Widzimy, że tutaj jakoś odchyleń istotnych nie ma, może trochę za dużo sodu to dziecko spożywa i uwaga, spożywa bardzo mało wapnia, 2 razy mniej, tutaj pokazuje normę 700, 300 około miligramów spożywa na dobę. Znowu żelazo 5, a norma jest 7.
mg na dobę. Inne składniki, czy też witaminy, widzicie Państwo, są rzeczywiście pokryte w tej diecie, także nie budzą jakichś wątpliwości i niepokoju. Znowu witamina D, 1,1 mikrograma w stosunku do 15, czyli 600 jednostek zapotrzebowania dobowego. Czyli co możemy powiedzieć? Że dieta rzeczywiście jest niedoborowa. No i wtedy chciałbym się przyjrzeć temu jadłospisowi, na podstawie którego dietetyk wyliczył niedobory, żebyście Państwo zobaczyli, że to można uchwycić nawet w takiej rozmowie z pacjentem. Co pacjent spożywa? Są 3 dni zapisu diety, więc te 3 dni Państwu pokazuję. Rano spożywa pół szklanki mleka, więc jest jakieś źródło wapnia, ale zobaczcie Państwo, że pewnie jedyne źródło wapnia w ciągu tego dnia, bo potem płatki cornflakesy z miodem, znowu ten miód jest bardzo lubiany przez wielu rodziców. Zjada 2/3 porcji, drugie śniadanie 1/3 kromki chałki, mamba, szklanka soku jabłkowego, a nie warzywa. Później zupa warzynowa gotowana na żeberku, tak? No to wartość wątpliwa, tak? Smak żeberka może gdzieś tam się zachowa, ale nie ma to żadnej innej wartości. Chociaż jest groszek, brokuł, kalafior, no trochę tych warzyw się pojawia. Garść winogron i kolacji nie zjadł. Więc już widzimy, że nie ma mięsa praktycznie i mało jest produktów mlecznych. Drugiego dnia się pojawia serek rolmlecz waniliowy, no to jako źródło ewentualnie wapnia, ale to chyba tylko jedyne źródło wapnia tego dnia. Znowu jakiś banan, garść truskawek, rosół z makaronem. Drugiego dania nie zjadł, czy nie zjadł mięsa i kolacja, pół kajzerki z plastrami kiełbasy, która ma wątpliwą wartość i też wcale nie jest istotnym źródłem żelaza. Więc ten drugi dzień jadłospisu też budzi nasz niepokój, prawda? No i czwarty dzień, a nie trzeci, dlatego że to jest tak zwany dzień weekendowy, czyli 2 dni normalne, dni pracy, że tak powiem, i jeden dzień weekendowy, taka jest zasada oceny żywienia. I znowu mamy ten serek rolmlecz, czyli widać, <clears throat> że jest to stały składnik diety i jedyne źródło chyba w tym momencie wapnia. Na drugie śniadanie banan, szklanka soku jabłkowego, no i na obiad zupa krupnik gotowana znowu na żeberku, ulubione żeberko, ale nie ma tam istotnej ilości mięsa, prawda? I na kolację jakieś frytki z piekarnika, groszek gotowany, chociaż trochę warzyw się tutaj pojawia, i nuggetsy z indyka pieczone. No wątpliwa jakość tego mięsa, jakieś mięso jest, ale naprawdę forma podania tego mięsa budzi wątpliwości. Więc sami Państwo widzicie, że już taki przegląd tej diety, tak, zapisu diety wzbudzi na pewno uwagę nawet nas, lekarzy, niekoniecznie fachowych dietetyków i niekoniecznie musimy się odwoływać do takiej szczegółowej analizy żywienia, jaką dietetyk nam wyliczy na podstawie tego jadłospisu.
Wreszcie chciałbym Państwu jeszcze dwóch pacjentów przedstawić z badania właśnie PICNA, z tego badania, gdzie losowo dobraliśmy populację i badaliśmy, jak się ta populacja odżywia. I wyniki tego badania też Państwu takie ogólne pokażę, czy zwrócę uwagę na pewne wyniki. To badanie będzie sukcesywnie teraz publikowane też w dobrych czasopismach zagranicznych, więc na pewno o tym badaniu będziecie słyszeć, więc warto sobie zapamiętać tę nazwę. Tu w ostatniej publikacji autorstwa dr Więch i z naszym też udziałem pokazaliśmy kilku wybranych, że tak powiem, respondentów, no, zdrowe dzieci, które brały udział w tym badaniu. A jednak już nawet przyglądanie się tej tak zwanej zdrowej diecie pokazuje, że wymaga ona korekty, prawda? Czyli pierwsze śniadanie, chleb pszenny, masło, ser żółty, źródło wapnia, herbata, woda niegazowana, ale pewnie warto byłoby to skorygować przez dodatek jakiejś sałaty lodowej, pomidora, rzodkiewki, więc można zaproponować modyfikację. No przekąska, herbatniki maślane, no zła przekąska, prawda? Lepsza byłaby sałatka warzywno-owocowa. Obiad, ziemniaki, kotlet mielowy. Kotlet mielowy niezłe źródło żelaza. Herbata, woda i znowu no, przydałoby się, żeby pojawiły się warzywa, na przykład gotowane, brokuł, podwieczorek mus owocowy w tubce. Teraz się pojawiają, są modne te musy owocowe w tubce, wygodne. W szkole może na pewno wygodnie takiemu dziecku taki mus zjeść, ale czy w domu powinien być to taki produkt polecany? Pewnie lepiej byłoby jednak podać jakieś gotowe warzywa, no i dodać do tego owsiankę, płatki owsiane. Czyli być może, że jednak te wszystkie tutaj, że można zgłosić wiele propozycji do tej diety. Za mało jest generalnie warzyw i owoców. Jest trochę żelaza, jest trochę wapnia w tych produktach, ale zdecydowanie jest za mało warzyw i owoców. Natomiast dieta tego chłopca z kolei no, budzi jeszcze większe wątpliwości, bo praktycznie tutaj brakuje wszystkiego, co jest ważne w diecie. Tak? I zaraz Państwu pokażę właśnie produktów mlecznych, ryb, mięsa, źródeł DH, <clears throat> żelaza, wapnia i witaminy D właśnie poprzez te produkty. Bo na pierwsze śniadanie z bułka mleczna i woda niegazowana, no, nie ma mięsa i nie ma wapnia. Tak? Można polecić pieczywo pełnoziarniste, mleko modyfikowane dla małych dzieci. Drugie śniadanie, mus jabłkowy znowu z tubki. Kolejny pacjent, który lubi mus jabłkowy z tubki. Można zmienić na jogurt naturalny, który będzie źródłem wapnia. Paluszki rybne gotowane. Znowu te paluszki rybne się pojawiają u najmłodszych dzieci, które w ogóle są niezdrowym produktem, prawda? I zawierają mało takich korzystnych składników, w tym mało DH jednak. A są bardzo powszechnie stosowane u małych dzieci. Nie wiadomo dlaczego, może dlatego, że wygodne do przygotowania. I znowu można podać zupę pomidorową, dodać do obiadu, no i wreszcie zamienić te paluszki na łososia pieczonego albo jakąś inną rybę, która ma istotną wartość. No przekąska, chrupki bekonowe na pewno nie są najlepsze, lepiej może podać ciasto z cukinia na kolację zamiast pasty jajecznej ze szczypiorkiem, chociaż można ją akceptować. No to warto dodać mleko modyfikowane.
zamiast kompotu sałatkę, pomidor, czyli wprowadzić jakieś warzywa i owoce. Więc widzicie Państwo, że przyglądając się tym dietom, i to jest ostatni pacjent, którego dietą Państwa, że tutaj męczę, czy koncentruję Państwa uwagę, można istotnie pomóc w poprawie takiej diety poprzez niewielkie porady, niewielkie modyfikacje tej diety. Dlaczego mówimy o ryzyku niedoborów żywieniowych właśnie u tych najmłodszych dzieci? Postaram się Państwa przekonać na podstawie też przeglądów piśmiennictwa, wytycznych, ale również właśnie badania PITNAC. Zwróćcie Państwo uwagę, że jeśli chodzi o niemowlęta, to wszyscy my jako lekarze koncentrujemy swoją uwagę bardzo na żywieniu niemowląt, prawda? Poczynając od kiedyś tak zwanego schematu żywienia niemowląt, obecnie zaleceń wielokrotnie update'owanych. No, wiemy, że mamy dobre zalecenia, rodzice też o tym wiedzą, to jest tłumaczone na język rodzica w różnych poradnikach i u niemowląt chyba rzadko popełniane są aż tak duże błędy żywieniowe, jak po pierwszym roku życia. Dlatego, że wówczas raz, że my zwracamy jako lekarze mniejszą uwagę, rzadziej pacjent się zgłasza jednak do lekarza, tak, bo te wizyty są bardzo rzadkie. Nie wprowadzamy jakby tego tematu do szkoleń, w tym momencie może nie do szkoły, prawda, ale już do przedszkola czy do żłobków. Rzadziej stosowane są preparaty fortyfikowane, no i wprowadzane są już wtedy słodycze, słodkie przekąski czy niezdrowe produkty, o których mówiliśmy wcześniej. I tutaj czat GPT mi pomógł jakby zilustrować, podałem mu problem, z którym się spotykamy w gabinecie lekarskim i czat to przetłumaczył na taki śmieszny rysunek, że lekarz tłumaczy tej mamie tak, że według badań dziecko ma niedobór wapnia, żelaza, witaminy D, ale mama twierdzi, ale witaminę C ma w nadmiarze. Dlaczego mama tak odpowiada? Bo my koncentrujemy swoją uwagę najczęściej na tych witaminach. Mówimy tak, soki owocowe, źródło witamin, coś tam jeszcze źródło witamin. Witamin rozpuszczalnych w wodzie mamy dosyć w diecie. Nie ma praktycznie niedoborów, co pokazałem wcześniej na przykładzie jednego pacjenta. Niedobory witamin rozpuszczalnych w wodzie praktycznie nie występują. A my naszą uwagę koncentrujemy na tych biednych witaminach, z którymi nie ma problemu, a powinniśmy przekierować uwagę właśnie na żelazo, na wapń, jod, DHA, te składniki, które w niedoborze występują. Czyli czat tutaj nam pięknie podpowiada. Oczywiście mamy wytyczne. Mamy wytyczne dotyczące suplementacji witaminy D i te zalecenia mówią też, jakie jest zapotrzebowanie. Wiemy, że powyżej pierwszego roku życia to jest 600 jednostek, czyli tych 15 mikrogramów. I te zalecenia no mniej więcej są przez nas znane, prawda? Stosujemy je bardzo rygorystycznie u niemowląt. Potem nasza uwaga powyżej pierwszego roku życia znowu w kontekście tych zaleceń troszeczkę się obniża. I dlatego może częściej się pojawiają niedobory w diecie witaminy D po pierwszym roku życia.
Wreszcie mamy stanowiska ekspertów. Mamy stanowisko dotyczące niemowląt, ale mamy też stanowisko dotyczące żywienia dzieci w wieku 1 do 3 lat. Komitetu Nauki o Żywieniu Człowieka PAN. Tutaj profesor Wecker jest liderem tej naszej grupy, która te wytyczne opracowała w ramach Komitetu PAN. Ja Państwu może przypomnę, czy zwrócę uwagę na pewne zapisy z tych zaleceń. No pewnie przede wszystkim oczywiście mamy mniejszą wiedzę, czyli trudniej się wypowiadać na temat żywienia, czy niedoborów, czy chorób związanych z żywieniem w tej grupie wiekowej. Po prostu jest to grupa mniej przebadana. Ale na pewno badania pokazują ryzyko niedoborów niektórych pokarmowych, szczególnie niedokrwistości w przypadku niskiego spożycia mięsa i szczególnym problemem polskiej populacji jest niskie spożycie wapnia. Dlaczego? Dlatego, że dzieci przestają pić mleko. Mleko matki, tak, jeśli były karmione piersią, czy mieszanki dla niemowląt, bo wcześniej te mieszanki otrzymywały. Przechodzą na mleko krowie, jak najbardziej mogą na to przejść, ale zazwyczaj to mleko krowie jednak ostrożnie jest wprowadzane przez rodziców czy inne produkty mleczne. Więc jest to pewna duża zmiana w żywieniu, która może prowadzić do niedoboru wapnia. No i tutaj znowu czat GPT Thinking pomógł mi przygotować taki uproszczony talerz żywienia dla dzieci w wieku 1 do 3 lat, co jest ważne, że te posiłki rzeczywiście regularnie spożywane 4 do 5 posiłków dziennie, w ciągu całej doby muszą zawierać wszystkie z tych produktów, tych grup produktów, prawda? 5 grup produktów pokazanych ładnie na tym talerzu przez czata, nie na jeden posiłek, w ciągu doby. Więc tę koncepcję, oczywiście tej koncepcji musimy pilnować. Zawsze czat nam może podpowiedzieć. Jutro będzie profesor Szajewska mówiła o tym, jak sztuczna inteligencja nam może pomóc w codziennym życiu. Jakie mamy zapotrzebowanie na pewne mikroskładniki, których niedobór właśnie częściej występuje? Na wapń mamy określony, na witaminę D to 15 mikrogramów 600 jednostek mamy określony, na żelazo 7 mg, na jod 90 mikrogramów. Jod dostarczamy głównie w soli, ale jak solimy mniej, to też mogą się pojawić niedobory jodu. I dlatego na te składniki zwracam Państwa uwagę, bo najczęściej niedobory dotyczą właśnie tych składników odżywczych. Dlaczego wapnia może zabraknąć w diecie małych dzieci? No bo dzieci powinny spożywać odpowiednią ilość wapnia, czyli 3 porcje mleka i produktów mlecznych dziennie. Co to znaczy porcja mleka? Szklanka mleka lub mleka modyfikowanego, pół szklanki jogurtu, 2 łyżeczki twarożku lub białego sera, więc można stosować różne produkty, no ale to trzeba wiedzieć, gdzie ten wapń jest zawarty, jak te produkty wymieniać. No i badania PITNAS wcześniejsze, 2016, to pokazało, że dzieci po prostu nie pokrywają tego zapotrzebowania. W 2024 roku <clears throat> zostało zrealizowane badanie i teraz wyniki są publikowane sukcesywnie, badanie PITNAS 2024. Znowu losowo dobrana populacja, ale troszeczkę rozszerzona grupa wiekowa od 5 miesiąca życia do 6 roku życia, czyli większy zakres wieku w górę. Badanie właśnie ma wartość, bo jest to losowo dobrana populacja pod kątem spożycia makroskładników, czyli policzona, wymagana liczebność próby, bardzo profesjonalnie przygotowane metodologicznie badanie z udziałem profesor Lidii Wądołowskiej, która jest no takim guru, jeśli chodzi o metodologię badań żywieniowych i była przewodnicząca naszego Komitetu Panowskiego. Wreszcie tutaj szczególną wagę przyłożyliśmy do oceny stanu odżywienia, czyli odpowiednio wyedukowani i wyposażeni zostali ankieterzy, którzy jeździli do tych respondentów, do dzieci i mierzyli je, ważyli, oczywiście zbierali informacje ankietowe. Więc jest to profesjonalnie, metodologicznie przeprowadzone badanie, dlatego z niego chętnie korzystamy, finansowane przez Fundację Nutricia, której właśnie tutaj chcemy podziękować. Co jest istotne i co jest ciekawe, porównanie badania 2016-2024. W 2016 roku pokazywaliśmy niedobory wapnia, żelaza, witaminy D, jodu i DHA jako dramatyczne. No i obecny wynik badania jest taki sam praktycznie, tak? Wapń praktycznie taki sam niedobór, około 40 paru procent, żelaza nawet większy niż w badaniu poprzednim, 4,5%, witamina D 95%, jodu około 30%. No DHA praktycznie nie ma spożycia ryb. To nie było do końca wyliczane, bo nie ma w tabelach żywienia, nie wszędzie ten DHA jest zawarty, ale generalnie można powiedzieć, że właściwie w 100% niemalże nie ma pokrycia na DHA. Czyli nic się nie poprawiło, a nawet można powiedzieć, że pewne wskaźniki się trochę pogarszają. Sytuacja jest zła i dlatego o niej trzeba mówić. W publikacji właśnie ostatniej sprzed 2 miesięcy dr Więch i współpracowników zwróciliśmy uwagę na to, jak może się różnić zaopatrzenie w pewne składniki, te niedoborowe, zależnie od podgrup dzieci. Podgrupy wyróżnialiśmy na podstawie pierwsza tego, że dzieci otrzymywały głównie płynne mleko spożywcze krowie, tak? Grupa druga, dzieci pijące mleko modyfikowane, takie jak niemowlęta. Trzecia, pijące mleko krowie i mleko modyfikowane przeznaczone dla dzieci w wieku 1 do 3 lat. I podgrupa czwarta, inne produkty mleczne, jak desery mleczne, sery i tak dalej. I to, na co zwróciliśmy uwagę, że pokrycie tylko dotyczyło tych dwóch podgrup, czyli powyżej 7 mg na dobę, gdzie były produkty fortyfikowane żelazem. Więc jednak populacyjnie patrząc, ta fortyfikacja tutaj okazało się, że ma sens. I dlatego dyskutujemy od dawna i stąd ESPGHAN, o którym słyszeliście wielokrotnie, Towarzystwo Gastrologiczne Europejskie, wydał swoje stanowisko odnośnie tak zwanego Young Child Formula, czyli tych mlek typu junior, nie nazywamy tej nazwy mleka dla dzieci w wieku 1 do 3 lat, ale Cały czas pokutują, że tak powiem, w naszej pamięci pokutuje ta nazwa, więc czasami pozwalam się ją posłużyć. I ESPGHAN zwrócił uwagę, że tak naprawdę jesteśmy w stanie przy pomocy dobrze zbilansowanej diety pokryć zapotrzebowanie na wszystkie składniki odżywcze. Czyli generalnie nie ma potrzeby stosowania specjalnych produktów. Ale z drugiej strony, jeśli w populacjach pojawiają się niedobory, czy w pewnych grupach populacji pojawiają się niedobory, czy ryzyko niedoboru, to mleka dla dzieci w wieku do 1 do 3 lat fortyfikowane są elementem strategii zwiększania pokrycia na żelazo, witaminę D, no i kwasy omega-3. Jednocześnie też zmniejszają zawartość białka. Czyli rzeczywiście tego typu mleka pomagają w zbilansowaniu diety i badanie PITNAS poprzednie 2016 pokazało, że na przykład u dwulatków mniej było niedoborów żelaza, witaminy D, jodu i DHA niż u trzylatków, dlatego że w tej grupie też częściej stosowane były fortyfikowane produkty. Takim dużym badaniem, na które się wszyscy powołują, powołuje się stanowisko ESPGHAN-u, również jest badanie Ackermansa i współpracowników dotyczące badanie z randomizacją, gdzie podawano 2 kubki dziennie fortyfikowanego produktu versus niefortyfikowany i pokazywano, że fortyfikacja pozwala na zmniejszenie ryzyka niedoboru witamin, głównie D oczywiście, i żelaza. Też Państwo dzisiaj słyszeliście dużo o wytycznych. Jest polskie stanowisko ekspertów z różnych dziedzin, bo też i hematologów, prawda, i żywieniowców, i neonatologów, które tutaj Państwu pokazuję, publikowane w Nutrients w zeszłym roku, dotyczące diagnostyki i leczenia niedoboru żelaza. Ja tylko zwracam Państwa uwagę, że nie ma <clears throat> jakiejś rekomendacji jednoznacznej, że cała populacja powinna być screeningowana w kierunku niedoboru żelaza, ale mówi się często, że grupy ryzyka, czyli tam, gdzie widzimy ryzyko niedoboru żelaza na podstawie diety, te grupy powinny być ewentualnie screeningowane, sprawdzane pod kątem niedoboru żelaza i <clears throat> ewentualnie oczywiście czy suplementacja, czy w przypadku zapobiegania odpowiednie produkty fortyfikowane powinny być polecane. Częstość niedoborów żelaza <clears throat> nie jest dobrze oszacowana. Wskaźnikiem jest ferrytyna, więc no nie mamy pomiarów ferrytyny w losowo dobranej populacji, nie mamy takich dobrych badań. Szacunki są na około w procentach, w kilka procent od niemowląt do dzieci w kolejnych grupach wiekowych. Wydaje się, że ta częstość nawet wzrasta powyżej pierwszego roku życia. Więc te rekomendacje bardzo praktyczne, jak suplementować, te rekomendacje też pewnie Państwu się mogą przydać, natomiast tu nie ma czasu, żeby o nich szerzej mówić. I wreszcie o tych mlekach dla dzieci od 13 do 36 miesiąca życia wyraziliśmy swoje stanowisko jako grupa ekspertów Polskiego Towarzystwa Gastrologii i Hepatologii Żywienia Dzieci zwróciliśmy uwagę, że dieta dziecka zazwyczaj może być uboga w żelazo, witaminę D lub kwasy omega-3, że trudno jest zmienić nawyki żywieniowe, że to jest jeden z dużych problemów naszych, prawda, jako ekspertów, że nie mamy wpływu na zmianę nawyków żywieniowych, więc musimy się pogodzić z tym ryzykiem i w tych grupach ryzyka możemy stosować właśnie preparaty fortyfikowane, są też wskazania medyczne, takie jak zaburzenia karmienia, ARFID i inne choroby, gdzie fortyfikacja może mieć sens. W ramach też tego stanowiska dokonany został przegląd piśmiennictwa, bo profesor Szajewska bardzo dba o przeglądy piśmiennictwa, żeby mieć argumenty na wyrażanie naszych poglądów. I tutaj pokazuję Państwu tylko badania z randomizacją, bo ten przegląd piśmiennictwa był dużo obszerniejszy. I na przykład dwa badania z randomizacją dotyczyły witaminy D i żelaza, czyli suplementacji pokazujące poprawę wskaźników takich jak ferytyna i 25-OHD3. Czyli mamy też badania, które dobrze argumentują, że tak powiem, nasze stanowisko. No i wreszcie trochę znowu o patologii, fizjologii, o granicach patologii i fizjologii. Bardzo ważne stanowisko ekspertów naszego Towarzystwa Gastrologii i Hepatologii Żywienia Dzieci Polskiego. To jest profesor Andreą Horwat jako osobą inicjującą to stanowisko, które wyróżniło ARFID, <clears throat> czyli unikanie ograniczenia i ograniczenia przyjmowania pokarmów na skutek głównie takich wrażeń organoleptycznych. To jest już choroba, to już jest poza granicą, że tak powiem, zdrowia. Zwrócili uwagę na neofobię, czyli takie zjawisko u dzieci około dwuletnich, że pojawia się ta wybiórczość pokarmowa, ale ona jeszcze się mieści w granicach fizjologii. Wyróżnili właśnie ARFID, odróżnili od zaburzeń karmienia, więc jest to też ciekawe stanowisko i zachęcam do lektury tego stanowiska. Ale to, co jest ważne w tym stanowisku, wskazanie na ryzyko właśnie niektórych niedoborów, takich właśnie jak żelazo, na skutek właśnie takich zachowań, tak, typu ARFID, typu zaburzenia karmienia. My też opublikowaliśmy pracę, gdzie badaliśmy jakby zjawisko neofobii, reakcje na smaki, badaliśmy podłoże genetyczne, nie znaleźliśmy tam podłoża genetycznego, ale w podsumowaniu jakby tej naszej pracy oryginalnej wskazaliśmy, że dzieci z neofobią powinny być regularnie kontrolowane w celu monitorowania stanu odżywienia. To znaczy, że to jest choroba, ale monitoring powinien być wdrożony i wskazaliśmy, że w tej grupie istnieje ryzyko nadwagi lub otyłości w przyszłości. Czyli podsumowując, na pewno istnieje ryzyko niedoboru żelaza w drugim półroczu życia i w powyżej pierwszego roku życia, że suplementacja, fortyfikacja witaminą D jest też metodą zapobiegania niedoborom witaminy D, I na skutek zmian sposobu żywienia pojawia się ryzyko niedoboru wapnia, witaminy D, żelaza, kwasów tłuszczowych omega-3. To są te niedobory, na które chciałbym zwrócić Państwa uwagę, a jedną z metod bilansowania diety i zapobiegania niedoborom jest na pewno to mleko dla dzieci powyżej pierwszego roku życia. I na koniec chciałbym pokazać Państwu aplikację Antek. Możecie ją sobie na każdym telefonie ściągnąć. To jest aplikacja, którą stworzyliśmy we współpracy tutaj z firmą zewnętrzną jako Centrum Zdrowia Dziecka. Tutaj wnieśliśmy swój wkład intelektualny. Na podstawie naszych siatek centylowych OLA, OLAF, ale też i siatek WHO można sobie wyliczyć centyle masy ciała, wzrostu, również obwodu w pasie, co jest unikalne, bo nie ma innych aplikacji, które by obwód w pasie liczyły w centylach. No i oczywiście wyliczane jest BMI, więc macie tutaj też QR kody i możecie z tego korzystać. Zachęcam Państwa jako rodziców najczęściej, bo to dla rodziców jest dedykowana ta aplikacja, ale jako lekarze również, bo taki pacjent może sobie monitorować te parametry i Państwu pokazać, jak się te parametry w czasie zmieniają. Więc mam nadzieję, że na koniec taki praktyczny prezent tutaj Państwu mogę sprawić. Dziękuję serdecznie za uwagę.